Cześć, nazywam się Kacper Adam, jesteśmy w sklepie Olimpius kropka p l. Zaprezentuję Wam dzisiaj specjalną edycję triatlonowego zegarka Garmin dziewięćset dziesięć. Najnowsza edycja w zestawie zawiera przede wszystkim urządzenie treningowe Garmin dziewięćset dziesięć, pulsometr, sensor prędkość kadencja, bardzo przydatne urządzenie podczas treningu zimowego na trenażerze. Do tego wszystkiego pasek na rękę oraz uchwyty mocujące na kierownicę lub na mostek. Przydatna rzecz podczas stref zmian w triatlonie, ponieważ w szybki sposób możemy przepiąć zegarek z roweru na rękę. Do tego Garmin U S B Stick służący do przesyłania danych do dzienniczka treningowego Garmina. Wszystko zapakowane jest w eleganckie etui, aby bezpiecznie transportować nasz sprzęt treningowy. Teraz zobaczcie, jak to jest zamontowane na moim rowerze. Zapraszam. Garmin zamontowany jest na mostku, natomiast sensor prędkość kadencja na tylnym widelcu. Bezproblemowo przepinamy Garmina z roweru na nadgarstek i teraz tylko dwadzieścia jeden albo czterdzieści dwa kilometry do domu.